W naszym studiu gość, raczej powinienem powiedzieć mężczyzna kompletny. Maciej Marczak, witam serdecznie.
Witam.
Twórca projektu Na skrzydłach wolności, także organizator festiwalu Consious Men. Nazwa nawiązuje do spotkań kręgu męskiego z cyklu Mężczyzna kompletny. No właśnie, czym są te zajęcia?
Spotkania męskiego kręgu to są takie spotkania kilkugodzinne w takiej formule, w jakiej robimy je w Warszawie, żebyśmy mieli taką przestrzeń tylko dla mężczyzn, gdzie tylko w męskim gronie przede wszystkim możemy się spotkać w takiej autentyczności i prawdzie momentu życia, w którym jesteśmy teraz.
Czyli to oznacza, że nam brakuje tego, nam facetom?
Często, często tak, w naszym codziennym życiu, kiedy nas ktoś pyta, co tam u ciebie, to odpowiadamy zdawkowo, a jakoś leci, a dobrze, tak.
Dobrze jest.
A tak naprawdę często mamy w sobie różne rzeczy, różne wyzwania, różne emocje, z którymi boimy się wyjść do świata, boimy się komuś powiedzieć, bo będziemy ocenieni.
No właśnie, dlaczego? Tak, dlaczego się boimy? Bo nie będziemy mężczyzną, tak?
Ten cały stereotyp patriarchatu, który funkcjonował i cały czas jeszcze funkcjonuje, ale już troszeczkę się zmienia, całe szczęście w dzisiejszych czasach. Trzymał nas w takich ryzach, że mężczyzna powinien zacisnąć zęby, sam sobie ze wszystkim poradzić, być sam, nie płakać, chłopaki nie płaczą i tak dalej.
Takim trochę typem drwala, tak?
Dokładnie, a kiedy zaczęła się emancypacja kobiet, kiedy kobiety już zaczęły też poprzez to, jak wyglądały czasy, przejmować też niektóre cechy męskie i mężczyźni też sobie pozwolili na to, że może oni mogą czuć, że już sobie nie dają z niektórymi rzeczami rady, to te emocje, które wcześniej zaciskaliśmy, one cały czas funkcjonowały i nie wiedzieliśmy, co z nimi zrobić.
I co zrobić z takimi skumulowanymi emocjami?
No właśnie takie spotkania są dobrą odpowiedzią, bo dla mnie podstawą jest rozmowa. Już to, że siadam w kręgu w grupie kilkunastu mężczyzn i siadamy w kręgu, dlatego to jest taka symbolika tego kręgu, że nikt tam nie jest wyżej i nikt nie jest niżej.
Wszyscy jesteśmy równi, tak? I rzeczywiście tak to wygląda fizycznie, tak?
Wszyscy jesteśmy równi jako ludzie, tak, jako ludzie, jako mężczyźni i możemy po prostu ze sobą porozmawiać.
Na tych spotkaniach.
I ten krąg wygląda tak, że mamy jakiś przedmiot, my to nazywamy przedmiotem mocy, który krąży po kręgu i funkcja tego przedmiotu polega na tym, że osoba, która ten przedmiot trzyma, to nam mówi. Inne osoby jej nie przeszkadzają, nie wchodzą w słowo, tylko słuchają. I wtedy, kiedy mężczyzna jest tylko gotowy, może się otworzyć i opowiedzieć na głos o tym, z czym się boryka w życiu codziennym. Czyli może powiedzieć o swoich wyzwaniach, o swoich trudnościach, o swoich emocjach, ale również może podzielić się też swoimi sukcesami, radościami. I samo to, że on może na zewnątrz powiedzieć takie rzeczy, których często nie mówi ani swojej partnerce, ani swojej rodzinie, ani swoim przyjaciołom, żeby nie być oceniony, to już jest bardzo duże uwolnienie.
Bo dusi w sobie, tak?
Jak siedzimy w grupie, załóżmy 15 mężczyzn i słuchamy siebie nawzajem, słuchamy tych historii, to nagle się okazuje, że ja nie jestem jakiś dziwny, że ja czuję, że ja mam emocje.
Że inni też mają te problemy, tak?
Dokładnie, że każdy z nas z czymś się mierzy w życiu. I
A jakie uczucia temu towarzyszą? To jest, jak rozumiem, takie wyzwalające?
Tak, na pewno to jest wyzwalające, tak jak powiedziałem, takie uwalniające i też takie poczucie, że nie muszę być z tym więcej sam, że naprawdę jest grupa mężczyzn z bardzo różnych grup społecznych, z bardzo różnym doświadczeniem, która mnie wysłucha, która powie, że wszystko ze mną jest okej, od której dostanę wsparcie i słuchając tych innych historii rzeczywiście mogę poczuć, że nie jest ze mną coś nie tak.
Mhm.
Tak jak zrobiliśmy w zeszłym roku pierwszą edycję festiwalu dla mężczyzn Consious Men, o której wspominałeś, gdzie zgromadziliśmy 400 mężczyzn z różnych miejscowości, z różnych stron Polski i właśnie siedząc tam w takich kręgach i rozmawiając ze sobą, dosłownie po 3 minuty każdy miał na wypowiedź, tam się jeszcze inne rzeczy działy, ale od niektórych uczestników już po takim kręgu można było usłyszeć, że wow, dziękuję za to doświadczenie, bo czuję, że wszystko jest ze mną okej, że nie jestem jakiś szalony, że ja czuję w ogóle, że mogę czuć, że pozwalam sobie czuć.
Mhm. Mhm. Ta świadomość, prawda? Z czym jako mężczyźni mamy problemy z twoich obserwacji? No nie wiem, jak to nazwać. Zawodowych? <laughs> No tym, czym się zajmujesz. <laughs>
Tak, nie wiem, <laughs> czy bym to nazwał zawodowych, bardziej takich życiowych, ale rzeczywiście z tych wszystkich spotkań są różne tematy, które się często przewijają u różnych mężczyzn.
Mhm. No właśnie.
To są tematy związane z relacją partnerską, ale też z relacją ze swoimi dziećmi, z relacją ze swoimi rodzicami. Często temat z relacją z ojcem się przewija, ale też z relacją z matką odnośnie jakiejś realizacji zawodowej, spełnienia się w życiu, szukania swojej drogi.
Mhm. Czyli wszędzie tam, gdzie są te kryzysy teraz, tak? Kryzys ojcostwa, kryzys w relacjach, w komunikacji też, wyrażanie własnych potrzeb.
Tak, dokładnie, bo wcześniej było prosto, tak? Był ten patriarchat i mężczyzna miał być twardy, miał nie płakać, miał mieć sprawczość, miał zadbać o byt rodziny, miał w razie czego miał, tak, cały czas był w tym schemacie i nie mógł za bardzo z niego wyjść, ale przez to, że ten schemat funkcjonował i cały czas, tak jak mówiłem, jeszcze funkcjonuje, to współczynnik skutecznych samobójstw wśród mężczyzn jest ośmiokrotnie wyższy niż wśród kobiet, więc to zaciskanie tych zębów, to chłopaki nie płaczą, widać, że po prostu nie funkcjonuje i nie służy.
I każdy miał się mieścić w tym schemacie, tak? Mhm.
Bo to nie jest tak, że teraz mężczyźni przychodząc na takie kręgi, czy na tego rodzaju spotkania, warsztaty, teraz nagle będą tylko tacy, że będą cały czas pozwalali sobie na emocje
Mhm.
i będą w takim, że nie wiedzą, co chcą zrobić, że najlepiej to bym się położył, popłakał. Właśnie nie.
Trochę taki facet, nie facet, tak?
Kiedy...
Ale są takie oczekiwania, że przychodzi ktoś i no ja już potem to będę macho.
Nie, właśnie zazwyczaj osoby, które przychodzą, to albo szukają jakiejś swojej drogi w życiu, gdzie coś im się w życiu nie sprawdziło, albo często jest tak, że jest jakiś trigger, który na przykład rozpad związku, zmiana pracy, albo ktoś, tak, i na tym, albo ktoś po prostu zachorował na depresję, albo już nie radzi sobie ze wszystkim i jeśli te rzeczy, powiedzmy to umownie, zachodniego świata, w których on się do tej pory obracał, już nic mu nie dają, to wtedy on szuka jakichś nowych dróg.
I nad tym pracujemy, tak?
I tacy mężczyźni właśnie przychodzą, którzy mówią, a sprawdzę, zobaczę, co to jest. Ale też wielu mężczyzn szuka kontaktu z innymi mężczyznami, nie tylko takiego, że pójdę na piwo, porozmawiam o sporcie, o samochodach, o jakichś takich rzeczach, które się utarło, że mężczyźni czy o dziewczynach robią między sobą, tylko naprawdę mężczyźni chcą porozmawiać tak prawdziwie, tak z trzewi, o tym, co jest u nich w środku.
Mhm. A co trzeba zmienić, no bo nie w kimś, ale w swoim życiu, by być tą lepszą wersją siebie? Od czego zacząć?
Myślę, że dobrym początkiem jest, żeby zacząć od tego, żeby być ze sobą szczerym. Żeby przyznać się do tego, że na przykład z czymś sobie nie radzę, albo przyznać się do tego, że to jest dla mnie trudne.
Żeby w ogóle zdać sobie z tego sprawę, tak?
Tak, żeby zdać sobie z tego sprawę i pozwolić sobie też na słabość, pozwolić sobie na to, że ja nie wiem na przykład czegoś i poszukać odpowiedzi gdzieś indziej. Czyli zmienić ten paradygmat, że ja muszę ze wszystkim sobie poradzić sam. I to jest dobry początek, bo jak uznam, że nie muszę sobie ze wszystkim poradzić sam, to wtedy tak, że mogę się mylić, mogę popełniać błędy, to wtedy też mogę skorzystać z mądrości i wiedzy innych mężczyzn.
Że mogę się mylić, tak? Popełniać błędy. Mhm.
Mogę przyjść na taki męski krąg, posłuchać innych mężczyzn, mogę skorzystać z jakichś warsztatów, których jest coraz więcej, czy to pracy nad emocjami, czy jak funkcjonować w relacji, jak sobie poradzić z różnymi uzależnieniami, z różnymi rzeczami, po prostu, żeby być ze sobą szczerym i w tej autentyczności zobaczyć, w jakim miejscu ja życia jestem. Jeśli jestem w takim miejscu, gdzie mi nie pasuje to życie, jakie jest, a mamy życie jedno, to wtedy coś z tym zrobić.
Mhm. A jak ty docierasz do mężczyzn, że otwierają się potem, nie wiem, nazwijmy, budują relację albo ten krąg, no bo to jest już jakaś relacja, tak? On jest silny.
Ja powiem na swojej historii, że na taki męski krąg trafiłem po raz pierwszy 12 lat temu, gdzie też miałem dużo relacji przyjacielskich, czy to z pracy, czy ze szkoły, ale tak, w Polsce to było.
I to w Polsce było? Bo wiem, że dużo podróżowałeś po świecie.
Tak, to było w Polsce, ale brakowało tam tego, żeby jakiejś tej, nie mówię, że wszędzie, we wszystkich relacjach, ale w niektórych jakiejś takiej ogólnie głębi i prawdy, żebyśmy naprawdę mogli porozmawiać nie, a co jest u ciebie spoko, tylko słuchaj, no z tym sobie na przykład nie radzę, a to mi wyszło super.
Mhm.
Tak szczerze porozmawiać od siebie. I kiedy budujemy takie bezpieczne pole na takich spotkaniach kręgu męskiego, tak, bo jest tam jedna zasada, nie ma zbyt wielu zasad, ale jest jedna zasada.
W których możemy się otworzyć, tak? W tym sensie bezpieczny.
Wszystko, co zostaje tam powiedziane, co zostaje tam usłyszane, zostaje w tym kręgu.
Tam zostaje. Mhm.
I wtedy ci mężczyźni, którzy przychodzą, pozwalają sobie wypowiedzieć rzeczy, których często nie wypowiadali nigdy na głos.
To czują się bezpiecznie, wiedzą, że to zostanie tutaj.
Dokładnie. I tak jak mówiliśmy, to już daje uwolnienie. Słuchanie tych innych historii buduje też zaufanie i dużo się dzieje też pomiędzy. Są jakieś przerwy, rozmawiamy, a słuchaj, słyszałem w twojej historii to, mam tutaj takiego gościa, który być może ci może pomóc.
A, to w tym sensie również można skorzystać.
Albo przeczytaj tą książkę, która mnie tam gdzieś naprowadziła.
Mhm.
Więc tak, krok po kroku przede wszystkim możemy wejść do wspólnoty mężczyzn i razem poszukać odpowiedzi, co dla mnie jest teraz najlepsze, czego ja potrzebuję, bo nie dla wszystkich też to będzie to samo.
A być może też z innych przeżyć czy doświadczeń skorzystać, tak, by wyciągnąć te wnioski. Tak się jeszcze zastanawiam, co jest najlepszego z twojego punktu widzenia, najlepszego warto wynieść z tych spotkań.
Dokładnie.
Jako mężczyźni wreszcie dowiemy się na przykład, czego pragną kobiety? Bo kobiece kręgi też są.
<laughs> Tak, tego nie wiem, czy się dowiemy, czego pragną kobiety, bo wiele, wiele z kobiety pragną bardzo wielu rzeczy i to też jest jeden z powodów tego, że ci mężczyźni cały czas szukają i że sobie nie radzą, bo chcieliby sprostać tym oczekiwaniom, które świat na nich narzuca, tak jak mówiłem, czy to z pracy, czy od kobiety, czy od partnerki, a taki obraz mężczyzny w dzisiejszych czasach, które niektóre kobiety mają, to że to powinien być pięknie zbudowany rycerz na białym koniu, który by śpiewał serenadę, układał wiersze, ale jak przyjdzie co do czego, to weźmie topór i zetnie komuś głowę, zbuduje dom, zarobi pieniądze, ale też będzie wrażliwy, będzie głaskał kotka i pozwalał sobie płakać.
No, presja jest duża.
I tego jest tak dużo i są takie sprzeczne rzeczy, że mężczyźni po prostu nie wyrabiają, bo to nie jest realne, żeby to wszystko pomieścić dla człowieka. Na pewno możemy się więcej dowiedzieć przede wszystkim o sobie samym w takiej grupie. Czego ja tak naprawdę chcę od życia? Czy to, czemu próbuję sprostać, to rzeczywiście jest to, co ja chcę. Czy to jest moje, czy to są oczekiwania tylko innych osób, które nie do końca są spójne z tym, co ja czuję.
Mhm.
I chodzi o to, żeby iść za tym, co czuję się w środku.
A gdzie można się zapisać? Gdzie można się więcej dowiedzieć?
Na moich stronach prowadzę projekt w social mediach, który funkcjonuje na Facebooku Na skrzydłach wolności. I drugi projekt festiwalu, teraz będzie druga edycja, 24-28 lipca, Consious Men, Festiwal Nowego Mężczyzny. I tam mamy 5 dni, gdzie bardzo obszernie naszym celem jest wpuszczanie świadomości we wszystkie ważne obszary życia współczesnego mężczyzny. Więc jest o zdrowiu, jest o diecie, są psychoterapeuci, jest o tym, jak wyjść z uzależnień i też są procesy, jak sobie poradzić z jakimiś emocjami.
Bardzo dziękuję za spotkanie. Mężczyzna kompletny, Maciej Marczak. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.